Siemanko, jestem Julia i chciałabym Was bardzo serdecznie zaprosić na mój odcinek wyprowadzki do Norwegii. Siemanko, jesteśmy właśnie w Szwecji. Jest godzina 13:04. Wyjechaliśmy wczoraj o 7, o 8, a zostało nam jeszcze około 1000 km do Norwegii. Znaczy tam już na miejsce. Zobaczymy, zobaczymy. Na razie jest spoko droga. Nie było żadnych przeszkód ani nic. Teraz jesteśmy na stacji. Pewnie wyglądam tragicznie, ale to wszystko robi to 29 godzin jazdy. No. I tyle. Przyjechaliśmy na obiad. To takie fajne miejsce. W sumie, nie wiem, takie ciekawe według mnie. To są normalnie domki jakieś. Fajnie, fajnie. Zamówiliśmy sobie pizzę. Ja z szynką.
No ja też z szynką, ale jeszcze krewetki i coś tam jeszcze.
No i czekamy. Zrobimy ocenę później, czy polecamy, czy nie polecamy.
Tak. Dokładnie.
<laughs> Przyszły nam pizzę. Kurde, nie wiedziałam, że to jest takie wielkie. Znaczy nie wiem jak dla ciebie. Chyba nie.
No nie, no duże, no. <laughs> Spodziewałem się takiej.
<laughs>
Kurwa, człowiek za stary jest, tam kurwa włosów jak nie ma, to później jest problem. No. Jak to się składa. No właśnie, kurwa.
Włożyć nie umiesz?